Dzień dobry, z tej strony dziewiętnaście Pietruszka dwadzieścia i nagrywamy sobie Summer Challenge Athletics Tournament y, od firmy City Interactive. Ym, już praktycznie w każdym odcinku to mówiłem, więc nie wiem, czy się muszę powtarzać, czy nie. W tym odcinku będziemy nagrywać szermierkę ym, do playlisty o nazwie tej gierki. Pierwszy odcinek ze starych gierek y, został umieszczony, znaczy ogólnie to jest stara gierka i pierwszy y, odcinków z tej serii został umieszczony w playliście stare gierki. No i nagrywamy sobie pojedyncze dyscypliny. W tym wypadku to będzie szermierka. No i możliwe, że później będziemy nagrywać karierę dalej. Ale to y, zobaczymy, może to będzie na przyszłe lato albo kolejne lata dwa tysiące dwadzieścia siedem, osiem albo coś takiego, nie wiem, zobaczymy. A więc przejdźmy już do nagrywania, jak ta szermierka w tej gierce wygląda. Więc y, drużynę wybieramy tą samą, poziom trudności oczywiście ten sam. Tutaj rekordów żadnych nie ma, bo to się tylko bijemy, więc rozpocznij gierkę i zobaczymy, co to, co to będzie.
Ladies and gentlemen, please join me in looking forward to exciting fencing duels.
No i czekajcie, instrukcja jeszcze, bo nie wiem jak to. Aby poruszyć się zawodnika i wciskaj A lub D. Odległość między zawodnikami ma wpływ na ilość potrzebną do odparcia ataku. Ok. Aby zaatakować przeciwnika, wciśnij strzałki. Kiedy zostaniesz zaatakowany, szybko odeprzyj atak, wciskając odpowiedni klawisz. Ok.
En garde. Prêt. Allez.
Ajajaj. Przegraliśmy, no.
Allez. En garde. Prêt. Allez. Zero to three.
My musimy jakoś się bronić, ogramy babeczką, a później, później zaatakować.
O, udało się. Czyli trzeba tu po prostu przejść przez kroki i koniec końców powinniśmy to wygrać.
Two to three.
No tak to wygląda, więc to, to akurat chyba prosta sprawa, tylko nie, nie obczaiłem tego na początek, jak to, to działa.
Match point.
Oj, nie zdążyłem kliknąć niestety. Match point, czyli jak teraz przegramy, to przegrywamy. Jakbym strzelił wcześniej, to by było prościej. A problem jest taki, że jak komputer się wybroni w sumie z naszych ataków, to on nakłada jakby auto ataki szybciej.
Winner of the preliminary competition, Team Gazelles.
Więc to niestety wygląda tak, jak wygląda. Runda druga. Jeszcze jest runda druga, no dobra. To może to wygramy.
Two to zero.
Jak dla mnie chyba lepiej tu w ogóle stać w miejscu i się nie poruszać tym A D A D. Ale nie wiem. Może to A D ma jakiś tam wpływ. No i, no i teraz spróbowałem się przemieszczać tym A D A D, ale to jak dla mnie to to sensu nie ma.
Two to one. Match point, Team Buccaneers. Four to two.
Ojej. cztery dwa.
Winner of the second round competition, Team Buccaneers.
Mecz o piąte miejsce jeszcze, okej, okej.
En garde. Prêt.
Ale to długie jest.
En garde. Prêt.
Zróbmy teraz taki szybki atak. Aj, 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 no. Dobra, spróbujemy znowu jeszcze raz szybki atak. No nie idzie to dobrze, no lepiej chyba się bronić na miejscu, no. Później mi brakuje po prostu czasu reakcji na kliknięcie dany klawisz, ale może to skill issue tak zwane.
Two to three.
Ale to już szybko, ale to szybko strasznie zaatakowałem, nie? To już było ciężko to kliknąć.
Match point.
Dobra, czekajcie chwilę, zmutuję się.
Prêt. Allez. The winner in the fight for fifth place, Team Rockets. Winner in fencing, Team Galactics.
E, sorki, sorki, miałem znowu telefon w trakcie nagrywania. E, więc no tak to wygląda. Nie będę powtarzać. Sorki, że was tu trzymałem, ale chciałem jeszcze powiedzieć te słowa zakończenia oczywiście. E, to i to by było na tyle, ale jeszcze w sumie zróbmy tak, tu były zawody, własne zawody i zobaczmy, dodaj, czy jest możliwość dodania kolarstwa, nie ma. No to gorzej. A zobaczmy w karierze jeszcze, nowa kariera, powiedzmy. No a tu mamy tylko do wyboru te postacie, czyli nie możemy sobie własnej postaci stworzyć. No szkoda, szkoda. To akurat moim zdaniem to jest trochę minus tej gierki. A zobaczmy sterowanie, jak grać autorzy. Zobaczmy sobie jeszcze autorów, skoro to taki odcinek powiedzmy yy, ostatni, niekoniecznie ostatni, ale no na razie nie wiem, kiedy będzie kolejny. Więc pokażmy sobie jeszcze autorów gierki. Jakaś firma chyba niemiecka, G M B H, tak, tak stałem chyba. To jest, ale nie jestem pewny. W sumie może to, nie wiem, tak mi się zawsze kojarzyło, że te G M B H to chyba niemieckie, ale chyba nie jestem pewny, szczerze mówiąc.
Zobaczmy, ile software inżynierów. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Aż dziewięciu, dziewięć osób pracowało nad gierką. Jacyś artyści też. trzy, sześć, siedem. Kolejni. Software engineers. O ile to nie ci sami? Chyba nie. trzy, sześć. Jeden taki zwykły. Zwykły, mam nadzieję, że się charakter animators. trzy, sześć. No trochę tu ludzi nad tym pracowało, nad jakimś samym, jakimś jedną częścią takiej gry. Powiedzmy, ile to było tych y, konkurencji? Z siedem, osiem, no to mamy programistów tak naprawdę na każdą konkurencję chyba najprawdopodobniej. Każdy tą swoją y, konkurencję pewnie stwarzał, tak mi się wydaje. Każda pojedyncza osoba. Dostali jakieś tam modele, które dostali od właśnie tam tworzycieli takich modeli i musieli to dopasować jakby do swojej części, tak zakładam. Jestem ciekaw, nad czym polegał balancing tutaj. Bo jest jakiś balancing, motion capture. Okej. No dużo tutaj naprawdę. A gierka? Nie wiem, gierka, choć w sumie te gierki City Interactive akurat chyba kosztowały więcej niż tamte, ja na przykład jak Big Steel Racing jakoś mniej. Zależy, jak się właśnie chyba cenisz, albo czy produkt jest zagraniczny, bo to chyba był produkt właśnie zagraniczny. To w Polsce kosztowało chyba też nie jakoś dużo, dwadzieścia albo trzydzieści złotych, no to już wtedy było dużo, moim zdaniem, to było dosyć dużo pieniędzy. Jak na te dziesięć, nie wiem kiedy, piętnaście lat temu to chyba było kupione. No to jeżeli gra by kosztowała wtedy trzydzieści złotych, to było dużo tak naprawdę, ale to jeżeli to produkt zagraniczny, to i tak chyba tanio, wydaje mi się. A dwadzieścia to tak powiedzmy, ale to też w sumie dużo. Na przykład tamte auteczka Big Steel Racing, co tam pięć złotych kosztowały, czy coś jak się z płatkami kupowało. To niektóre gierki, które zostały tworzone, to że tak powiem, też miały swój vibe, a kosztowały mniej, nie?
Ale też jakby patrzeć, i jak dużo ludzi na przykład stworzyło, choć tamte gierki zakładam, że też raczej pojedynczy programista tego nie tworzył, czy tam programista, modelarz, bo to nie tylko programiści oczywiście. Jakiś ten kompozytor yy, muzyki, nie wiem, czy to tak można nazwać. Nie wiem, czy to się nie zapętla, chyba to się zapętla, mam takie wrażenie, mam nadzieję, że nie. Ale wydaje mi się, że to już było. Dobra. Wydaje mi się, mam nadzieję, że yy, nie popsułem tego, ale wydaje mi się, że to już było. Dobra, więc to by było na tyle z gierki Summer Challenge Athletics Tournament. Później może zrobimy jakąś karierę na poziomie bardzo trudnym, ale to może za rok, nic na razie nie obiecuję, bo jeszcze nie wiem, no chyba że ktoś widz będzie bardzo chciał, to zrobimy wtedy. A później w zależności od mojego czasu i chęci to pewnie się wrzuci, ale to, no tak jak mówię, za rok, za dwa może, nie wiem, zobaczymy, zobaczymy ile też będę miał czasu, bo tego też nie wiem. Teraz mam trochę czasu, to nagrywam, a później to, to w zależności od sił i chęci i czasu też. Dobrze, a ja dziękuję za oglądanie i życzę miłego dzionka, bye bye.